Witajcie. Dziś taki film w sumie zrobiony dla Sławka El Niño, na jego prośbę. To będzie film z testem ze Złotego Lasu, czyli mamy warunki bardzo wysokiej mineralizacji, takie jak prawdopodobnie jeszcze nigdy nie spotkaliście. A przedmiotem testu będzie monetka amerykańska, dziesięciocentowa, to jest one dime, srebro dziewięćset, waga, mam karteczkę od El Niño, waga dwa i pół grama, rok sześćdziesiąty pierwszy, prawie czyste srebro, dobrej jakości. Dziurka wykopana, jak widzicie. Monetkę wbiję w skarpę, powiedzmy tutaj. To ważne, żeby była w skarpie, bo wtedy mamy czystą ziemię nad celem, nieruszaną. O, powiedzmy, tak minimalnie tam wystaje. Zobaczmy, zobaczmy jak głęboko to będzie. Zobaczymy. Muszę się posługiwać jedną ręką, więc troszeczkę to kaleczę. Jakby to zmierzyć. Spróbujmy tak. Mniej więcej do tego miejsca tutaj, a jest to dokładnie siedemnaście centymetrów. siedemnaście centymetrów, monetka w skarpie, małe sreberko, wysokiej próby. Starannie to zakopię. Zobaczymy, czy coś nam z tego wyjdzie. Myślę, że cel będziemy mieli tutaj. O! Bach. Co do warunków glebowych pierwsze może pokażę Wam. Zobaczcie na wskaźnik mineralizacji, który znajduje się w tym miejscu. Jak szybko się zapełnia.
Grunt jest dostrojony. Jesteśmy aktualnie w programie Fast. Częstotliwość trzydzieści jeden, reaktywność trzy, czułość do dziewięćdziesięciu czterech. Spróbujemy. Cisza. E, może częstotliwość zmienię do czternastu kiloherców. Cisza. Cisza. E, no to może CoinDeep. Ustawienia czternaście kiloherców, reaktywność dwa, czułość zwiększę do dziewięćdziesięciu pięciu. Spróbujemy. Coś tu się dzieje, ale takie falsy to też, też w okolicy są, więc obawiam się, że, że się nie uda. Spróbuję z ciekawości Wam pokazać, jak jest z reaktywnością na jeden. No niestety. Więc programy Deepa i Fasta mamy załatwionego. Przejdę do Golda. Gold, threshold na cztery, czułość dziewięćdziesiąt pięć, czternaście kiloherców, dwa i pół reaktywność i R jest na cztery. Myślę, że jakiś bardzo cichy pomruk tam jest. Sprawdzę pole testowe. Jak widzicie, I R sobie troszeczkę popierduje. To nie jest tak, że, <laughs> że wszystko jest idealne w tym programie Gold i teraz na, na, na fali Deusa dwójki wszyscy są zachwyceni goldami i reliktami, ale to wcale nie jest takie wszystko doskonałe, jakby się wydawało. Lekkie popierdowanie żelaza, tu jest plomba ołowiana chyba bodajże na piętnastu centymetrach. Teraz będzie złoty pierścionek.
W jedną stronę jest ok, w drugą jest żelazo i boratynka. Tu jest w miarę fajnie. Dobra, wracam do tego Dajma, bo to jest przedmiot dzisiejszego testu. No jakbyśmy się uparli, jest bardzo cichy sygnał. No jednak słabe. Słabe to mamy. No, no, co tu możemy polepszyć w tym całym, w całych ustawieniach? E, może spróbuję częstotliwość zwiększyć do trzydziestu jeden, która to przynajmniej w teorii powinna lepiej działać w tak zmineralizowanym terenie. Myślę, że bardzo cichy sygnał to jest. Oczywiście w praktyce jest to nie do wykopania. W warunkach takich testów jest ok. Plomba, pierścionek lekko popierdujący, boratynka. Do takiego testu zawsze biorę jednak drugi wykrywacz z mojego Golden Maska, żeby wam pokazać, jaka jest różnica. Ten wykrywacz nie ma trybu pseudostatycznego, takiego jak ma Oryx, więc nie ma co liczyć na jakieś tam cuda, ale możemy spróbować. Jak widzicie, mamy ciszę całkowitą. A pozostałe cele na polu testowym. Plomba jest ok. Obrączka ok, raczej pierścionek złoty. Boratynka ok. Oczywiście, e, ja mogę to powiedzieć wprost, bo ja nie jestem już <laughs> wyrosłem z tego, żeby mówić o swoim wykrywaczu, że jest najlepszy na świecie. E, Oczywiście, że lepszym wyborem na to miejsce jest Oryx, e, który po prostu działa tutaj lepiej dzięki swojemu trybowi Gold. Nie ma sprzętów idealnych i akurat Golden Mask jest tutaj wykrywaczem gorszym, ale w jakiś sposób sobie radzi, mimo tego, że ma, ma jakby ograniczone możliwości. Co mogę tutaj zrobić więcej? Golden Maska w takich terenach trudnych trzeba jednak ustawiać lekko, można powiedzieć, wykastrowane, <laughs> jak wykastrowane. Gain mam na zero i Powerboxa mam wyłączonego, mam threshold włączony na dwadzieścia siedem. Spróbuję go zwiększyć do trzydziestu.
Wykrywacz zachowuje stabilność, więc można to spróbować. Niestety jest to niemożliwe. Plomba, pierścionek. No, tak więc macie mniej więcej jasność, jak to wygląda. Z tymi dwoma wykrywaczami jest ciężko. Tak na koniec Wam powiem, że w sumie chyba nie będę te tutaj robił testów, bo jest to bez sensu, <laughs> uważam. Bo to są takie warunki troszeczkę glebowe tutaj z kosmosu i to tak jakbym, nie wiem, robił może test na Marsie i pokazywałbym Wam, jak to tutaj działa, nie? Więc na pewno nie spotkacie się z takimi terenami trudnymi. Ten jest wyjątkowo trudny. Nie jest to duży teren, bo jest to kilka kilometrów tylko takiego pasu wzgórz, na którym takie warunki są. Nigdzie w Polsce ani za granicą nie spotkałem się z tak trudnymi warunkami glebowymi. I nie ma sensu pokazywać tutaj wykrywaczy, dlatego że one wymagają jakby innych ustawień zupełnie niż to, co, z czym wy się spotykacie w terenie. I przez to wam to miesza w głowie. Nie, dodatkowa sprawa, że nie jesteście w stanie zrozumieć tych warunków, bo tutaj nie jesteście, nie? I to jest takie trochę słabe, więc robienie tutaj testu wykrywaczy w sumie jest bez znaczenia. Kiedyś słyszałem taką opinię, że jeśli wykrywacz sobie poradzi w tak trudnym terenie, to poradzi sobie wszędzie, ale to jest bzdura oczywiście, bo ten wykrywacz działa na jakieś, niektóre, działa, niektóre znaczy wykrywacze działają dobrze tutaj z ustawieniami, które gdzie indziej nie będą działały po prostu. Trzeba specjalnie te ustawienia zrobić. Wykrywacz musi posiadać określone cechy, żeby to tutaj nam zagrało, nie? Ale te cechy w normalnym terenie, w normalnych warunkach glebowych nie dadzą takich rezultatów, będą po prostu słabe i nie będą się nadawały, nie? Fajnie, jak wykrywacz jest uniwersalny. W tych terenach tutaj rządzi pseudostat-, tryby pseudostatyczne. No, bardzo dobrze sprawuje się Equinox, czyli trybami statycznymi. Najlepszymi wykrywaczami tutaj to był Equinox i Atrex w trybach dynamicznych. Natomiast z pseudostatykami to T dwa, Simplex, G dwa, Orix, Deus, oczywiście w trybach Gold, to te wykrywacze tutaj sobie radziły. Nie radzą sobie takie wykrywacze jak Gold Max Power, nie radzi sobie Teyon, nie radzi sobie w ogóle E-Trac, to nie jest wykrywacz na to. O właśnie, też taka, taka ciekawostka, wykrywacz w sumie reklamowany na zmineralizowane tereny, nie radzi sobie po prostu tutaj i nie nadaje się do użytkowania. No więc no tak to wygląda z tym miejscem.
Jest to jest trudne i pamiętajcie, żeby dopasowywać wykrywacz i ustawienia do warunków, w jakich kopiecie. Nie, nie robić gotowców żadnych, nie używać. Starać się zrozumieć wykrywacz, tak jak ja tutaj sobie tutaj to na tym polu poczynam, by mieć jakąś wiedzę i by ten wykrywacz stał się skuteczny. Po to są pola testowe budowane w waszych okolicach, w waszych warunkach glebowych, po to, żebyście się po prostu nauczyli czegoś o wykrywaczu. Kwestia porównań jest zupełnie bezsensowna wykrywaczy, bo wystarczy inna ręka, inna pogoda, inna pora roku i wszystko się zmienia, więc do nauki pole testowe to jest jego podstawowa, podstawowe zadanie. Do usłyszenia, na razie.